Jajca zjadł. Ale wsadził banię. Paweł? Chcesz powiedzieć? O kurwa. To będzie w ty. Bartek ma 22, a tu Paweł. Paweł tam ma też 30.
Dwa razy wcześniej to mamy grać! Głowa do góry! Sam, sam, sam!
Widzowie przegramy swoje wyścigi po mistrzostwie
Tutaj 7 bramek strzelił jeden gościu. Jest 8-1 i 7 strzelił ten.
Nie ma, nie ma! Hej!
Bailando, bailando. Dostanę burę.
Takie piłki, chłopaki, nie bójmy się grać!
Siadła na drzewie. Już myślałem.
Tam.
Już mówiłem Paweł, że płacę to na Dlatego szybko strzelę 20 bramek.
Piłeczka. Super, dzięki serdeczne. Wiem, dzięki.